Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Sponsorem programu jest firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Producent mebli drewnianych Katmandu zaprasza na film.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.
Na program zaprasza sponsor. Firma Kratki, producent ekologicznych wkładów kominkowych i urządzeń grzewczych.
Startujemy z nowym projektem w nowym roku. Stan deweloperski, tabula rasa, powstaje projekt równolegle z wymaganiami i ze stylem właścicieli. To nie będzie minimalistyczne wnętrze, wręcz przeciwnie. Dużo się tam będzie działo. Znajdą się stare i nowe meble, znajdzie się dużo pamiątek rodzinnych. Musimy na to wszystko znaleźć miejsce i ergonomicznie rozmieścić funkcje. Czyli otwarta kuchnia z salonem, duży stół oraz miejsce na wypoczynek. Ważny też będzie korytarz. Duży hol, który łączy salon z kuchnią i łazienką. Tam też musimy dobrze zagospodarować przestrzeń. Odpowiednie oświetlenie, dużo drewna i kolor niebieski. Ulubiony kolor właścicieli.
Na rynku pojawił się nasz nowy produkt, MAGNAT Passion. Możesz go spotkać w Leroy. Jest to produkt, który został wspólnie z Leroy stworzony i jest dedykowany do tego marketu. Głównym przesłaniem, takim claimem tego produktu jest kolor miły w dotyku. Ja wiem, że ludzie może nie za często dotykają ściany, natomiast powierzchnia pomalowana tą farbą naprawdę jest miła w dotyku. Uważam, że powinnaś go wykorzystać przy kolejnych projektach. MAGNAT Passion.
Dobrze, wypróbujemy.
Ma bardzo, ma bardzo ciekawą paletę kolorystyczną. Zobacz sobie.
Kontakt Simon, kolekcja pięćdziesiąt cztery Premium, ramka inox, włączniki i gniazdka w kolorze antracytowym.
Seria Simon pięćdziesiąt cztery. Jeżeli kupujecie tą serię, to pod nazwą Simon pięćdziesiąt cztery kryją się tak naprawdę moduły. Moduły, czyli mechanizmy łączników albo gniazdek razem z klawiszem albo z pokrywą. Wtedy mówimy o module. I do takich modułów w serii Simon pięćdziesiąt cztery pasują dwa rodzaje ramek. Ramki Simon pięćdziesiąt cztery Premium i ramki Simon pięćdziesiąt cztery Nature. Ramki Simon pięćdziesiąt cztery Premium wykonane są albo z tworzywa, albo z metalu. Mamy tutaj sześć prawdziwie metalowych ramek, a w serii Simon pięćdziesiąt cztery Nature ramki są wykonane albo ze szkła, albo z metalu, albo z drewna. Nowością w tej serii są ramki betonowe, które uzupełniają całą kolekcję tych ramek. Beton występuje w dwóch odcieniach. Jasny beton i ciemny.
Widzę, że świetnie sobie radzisz bez mojego towarzystwa.
Cześć Moniko, witaj.
Witaj!
Meble Katmandu piękne, znowu u nas. Świetnie wygląda kolekcja, która, y, która jest w salonie. Są to trzy meble, szafka R T V, witrynka i duży stół. Co możesz powiedzieć o tej kolekcji?
Kolekcja mebli Marone to połączenie ciepłej bieli z blatami w naturalnym kolorze drewna. Kolekcja ta jest jedną z najlepiej sprzedających się kolekcji w naszej ofercie. Cechą charakterystyczną są prosta linia, minimalizm oraz ozdobne frezy na frontach.
Czyli świetna jakość w dobrej cenie i co jest, jeszcze jest bardzo ważne, można je szybko i sprawnie zamówić online, przez internet.
Dokładnie tak. Najkrótszy czas wysyłki u nas to dwadzieścia cztery godziny od zaksięgowania pieniążków na naszym koncie.
Meble Katmandu to są meble w stu procentach meble drewniane, prawda?
Dokładnie, to są meble w stu procentach drewniane, o tym trzeba pamiętać, yy, także to jest naprawdę dobra inwestycja na lata.
Monika, czy to są meble ekologiczne?
Oczywiście na, o naszych mebla, meblach można jak najbardziej wyrazić się, że są to meble ekologiczne, gdyż y, zostały stworzone z naturalnego produktu, jakim jest drewno sosnowe. Do produkcji naszych mebli używamy tylko i wyłącznie naturalnych surowców. Są to farby wodne oraz y, woski naturalne.
Super. Kiedy pojawią się nowe kolekcje?
Dopiero co pojawiła się nowa kolekcja, jeśli chodzi o marony grafitowe, także to jest jedna z naszych najnowszych kolekcji.
Lampa sufitowa Galaxy, prosta forma, czterdzieści osiem centymetrów średnicy, przeźroczysta akrylowa pokrywa, która jest pyłoszczelna, łatwa w montażu, łatwa w czyszczeniu, nie przedostają się tam owady. Bardzo prosta forma, za którą idzie świetna jakość, ale co najważniejsze, sterowanie tej lampy za pomocą pilota, gdzie możemy zmienić zarówno barwę światła, jak i natężenie. Możemy też zmieniać te funkcje za pomocą aplikacji, nie tylko aplikacji Yeelight, ale także Google Home i Amazon Alexa. Można też zamówić dimmer, więc op-, opcji jest bardzo dużo. Jest to inteligentny rodzaj oświetlenia firmy Yeelight, która daje nam bardzo wiele możliwości, bo na przykład, jeżeli chcemy doświetlić dobrze pomieszczenie do dwudziestu metrów, to dzięki tej pokrywie to światło nie razi w oczy, idealnie doświetla całe wnętrze. Nadchodzi wieczór, potrzebujemy światła nastrojowego. Wtedy zmniejszamy natężenie i zmniejszamy też temperaturę od zimnego po ciepłe albo zupełnie cieplutkie, nastrojowe. Tutaj też możemy sobie sterować z aplikacji bardzo duże niuanse tych, tych barw. Mój ulubiony rodzaj światła, blask księżyca. Tu również mamy możliwość kontroli temperatury i barwy. Idealne do oglądania telewizji albo y, do relaksu po prostu. Możemy połączyć ten blask księżyca z niepowtarzalnym klimatem, jaki dają nam lampki Candela. Lampka Candela, którą możemy również, możemy jej użyć również na zewnątrz, to przepiękna, prosta forma, czyli połączenie światła, estetyki i technologii. Możemy też, wyłączając jedną, zadziałać na inne. Tak jak w tej chwili, obracając delikatnie ją, rozjaśniam i ściemniam, albo w ogóle wyłączam. Lampki w bardzo ładny sposób i naturalny emitują blask świecy, stąd nazwa Candela.
Hit ostatnich lat, biokominki portalowe. Klienci bardzo lubią klasyczne angielskie wzory, na przykład November, December.
Widziałam te wzory w czarnym kolorze, to mi się bardzo podoba.
Tak, to jest też y, odpowiadanie na zapotrzebowanie klientów. My reagujemy na wszelkie wiadomości, które dostajemy zewsząd, z maila, z social mediów. Jeżeli identyfikujemy, że coś się ludziom podoba, to po prostu staramy się to wdrażać do oferty.
Biokominek portalowy August, czarny, jest to M D F lakierowany proszkowo i stal. Czarny świetnie tutaj pasuje, jest bardzo elegancki, forma lekko stylizowana. Global Wood, podłogi drewniane z Global Wood. Wybraliśmy szczotkowaną dębową deskę w kolorze cynamon, przepiękny kolor. Jest to charakterna, szczotkowana podłoga, warstwowa, dębowa, z wyselekcjonowanych surowców, wysoka jakość wykończenia. Deska jest tak skonstruowana, że mamy na nią dwadzieścia lat gwarancji, możemy ją cyklinować. Dużą część tego mieszkania stanowią korytarze w kształcie litery U i szerokie, dlatego musieliśmy je dobrze zaprojektować, nie tylko funkcjonalnie i ergonomicznie, czyli mamy tutaj szafy, częściowo z lustrzanymi frontami i podświetlane w środku z czujnikiem ruchu, ale mamy też przepiękną drewnianą podłogę w kolorze cynamonu, cegły, obrazy i pamiątki rodzinne, które wy-, wyeksponowaliśmy na ścianach. Mamy też siedzisko z wieszakami i, co najważniejsze, piękny, rodzinny księgozbiór, który znalazł swoje miejsce właśnie tutaj, w szerokim korytarzu, w zbudowanej na wymiar biblioteczce.
Otwarta przestrzeń. Kuchnia z wyspą otwarta na salon, gdzie mamy część jadalnianą i wypoczynkową. Delikatna przesłona drewniana między wyspą a salonem. Na podłodze i na ścianie mamy ten sam rodzaj płytki. Jest to przepiękna płytka Tubądzina z kolekcji Monolith. Persian Tail Blue z delikatnymi, przetartymi wzorami w kolorach, które idealnie sprawdzają się w tym wnętrzu. Jest przytulnie i z bardzo mocno zaznaczonym charakterem właścicieli.
Na program zaprasza MAGNAT, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Sponsorem programu była firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Producent mebli drewnianych Katmandu zaprasza na film.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.
Na program zaprosił sponsor, firma Kratki, producent ekologicznych wkładów kominkowych i urządzeń grzewczych.